Czhinnamasta jest jedną z najbardziej niezwykłych i zarazem budzących grozę postaci w hinduistycznym kręgu mitologicznym, należącą do grupy 10 wielkich bogiń, znanych jako Dasha Mahavidya, czyli 10 wielkich mądrości. Jej wizerunek i symbolika są głęboko zakorzenione w tradycji tantrycznej, gdzie boginie te ukazują różne aspekty boskiej rzeczywistości, zarówno twórczej, jak i niszczycielskiej. Czhinnamasta uważana jest za boginię samopoświęcenia, transformacji, a także niezwykłej, paradoksalnej jedności życia i śmierci. Jej imię dosłownie oznacza ta, która ma odciętą głowę. Ikonografia przedstawia Chinnamastę jako nagą boginię o wyprostowanej postawie, która w lewej ręce trzyma własną głowę, odciętą ostrym orężem. Z szyi bogini tryskają trzy strumienie krwi. Jeden z nich spływa do jej własnych ust, a dwa pozostałe karmią towarzyszące jej boginie, znane jako Dakshina Kali i Varoahi. Ten szokujący obraz nie ma jednak jedynie znaczenia makabrycznego. Jest to symbol potęgi życia, które rodzi się ze śmierci, a także pełnej kontroli nad sobą i swoimi zmysłami. Według mitów Czhinnamasta ukazuje jednocześnie dwa przeciwstawne aspekty istnienia. Z jednej strony jest symbolem śmierci, końca, odcięcia tego, co zbędne i przemijające. Z drugiej strony ukazuje siłę życia, które trwa mimo zniszczenia, ponieważ jej własne ciało nadal stoi i funkcjonuje po oddzieleniu głowy. Trzy strumienie krwi interpretowane są jako symbole potrójnej energii, która odżywia wszechświat, mogą oznaczać trzy rzeki Indii, trzy energie znane w jodze jako Ida, Pingla i Sushumna, albo trzy podstawowe funkcje kosmiczne: stworzenie, podtrzymanie i zniszczenie. Czhinnamasta w tradycji tantrycznej symbolizuje także zwycięstwo nad żądzami i popędami. W jednej z opowieści jej dwie towarzyszki, które były bardzo spra, poprosiły ją o zaspokojenie głodu i pragnienia. W odpowiedzi bogini odcięła własną głowę i pozwoliła, aby jej krew stała się dla nich pokarmem. Ten gest samopoświęcenia pokazuje pełne panowanie nad ciałem i energią, a także to, że bogini potrafi nakarmić innych własną esencją życia. Jednocześnie, pijąc krew, boginie towarzyszące zostają nasycone, a sama Czhinnamasta nie ginie, lecz trwa, pokazując cykliczność życia i śmierci. Wizerunek Czhinnamasty od wieków fascynował i budził grozę. Jest ona czczona w wielu miejscach Indii, zwłaszcza w kontekście rytuałów tantrycznych, które odwołują się do mocy transformacji i przekraczania ludzkich ograniczeń. Jej kult ma charakter esoteryczny, często związany z praktykami wymagającymi wielkiej odwagi i poświęcenia, ponieważ Czhinnamasta jest boginią, która nie zna kompromisów. Ukazuje ostateczne zerwanie z przywiązaniem do własnego ciała i ego, stając się uosobieniem wolności duchowej, która rodzi się z całkowitej ofiary.
Jej postać niesie również przesłanie o naturze wszechświata, w którym życie i śmierć, tworzenie i niszczenie, istnienie i nieistnienie nieustannie się przenikają. Czhinnamasta jest boską odpowiedzią na paradoks bytu. Aby mogło zaistnieć nowe życie, coś musi umrzeć, aby powstała pełnia świadomości, trzeba odrzucić własne ograniczenia. Jej samookaleczenie nie jest oznaką cierpienia, lecz wyzwolenia, pokazuje bowiem, że boskość przewyższa śmierć i że prawdziwa moc polega na zdolności oddania siebie innym. Ikonografia Czinnamasty należy do najbardziej niezwykłych i wstrząsających przedstawień w całym hinduistycznym panteonie, ponieważ odzwierciedla ona jednocześnie potęgę życia, śmierci i transformacji. Bogini ukazywana jest w pełni nagości, co symbolizuje jej absolutną wolność od wszelkich więzów, ograniczeń i przywiązań. Najbardziej charakterystycznym elementem jej wizerunku jest odcięta głowa, którą Czhinnamasta trzyma w lewej dłoni. Z szyi bogini tryskają trzy strumienie krwi. Jeden z nich spływa do ust jej własnej głowy, a dwa pozostałe karmią stojące obok niej boginie towarzyszące, nazywane Dakshina Kali i Varoahi. Ten dramatyczny obraz przedstawia paradoks: bogini pozbawiona głowy wciąż żyje i stoi wyprostowana, ukazując, że śmierć i życie są ze sobą nierozerwalnie splecione. Ciało Czinnamasty jest mocne i młode, co w ikonografii wskazuje na siłę witalną oraz nieprzemijającą energię. Zazwyczaj przedstawiana jest z czterema ramionami. W jednej ręce trzyma własną głowę, w drugiej miecz lub nóż, którym dokonała odcięcia. Pozostałe dwie dłonie mogą być ułożone w gestach mudr, oznaczających ochronę i błogosławieństwo, co ukazuje, że pomimo przerażającego wyglądu jest boginią, która udziela schronienia tym, którzy się do niej zwracają. Czhinnamasta często stoi na ciałach kochanków boga miłości Kamadewy i jego towarzyszki Refi, albo na nagim mężczyźnie i kobiecie splecionych w akcie miłosnym. Ten motyw w ikonografii jest niezwykle ważny, ponieważ podkreśla zwycięstwo bogini nad żądzą i zmysłowością. Kiedy staje na postaciach w akcie miłości, symbolizuje pełne opanowanie popędów i przypomina, że duchowe wyzwolenie osiąga się poprzez transcendencję cielesnych pragnień. Towarzyszki bogini, które piją strumienie krwi, przedstawiane są zwykle jako mniejsze, ale równie potężne postacie, stojące po jej bokach. Dakshina Kali jest wcieleniem niszczycielskiej siły, a Varoahi związana jest z potęgą ziemi i płodności. Ich obecność w ikonografii podkreśla, że energia Czinnamasty nie istnieje w próżni, lecz ożywia inne siły boskie, które razem tworzą pełnię kosmicznego porządku. Na wielu przedstawieniach Czhinnamasta ukazywana jest w otoczeniu płomieni lub w aurze ognia, co symbolizuje transformację i oczyszczenie.
Jej oczy są szeroko otwarte, a twarz wyraża zarówno ekstazę, jak i grozę. Czasami przedstawiana jest z naszyjnikiem z czaszek albo girlandą odciętych głów, co wskazuje na jej bliskość z innymi groźnymi boginiami tantrycznymi, takimi jak Kali. Kolory przypisywane Chinnamaście są także istotnym elementem ikonografii. Jej ciało bywa przedstawiane w barwach czerwonych, żółtych lub złocistych. Czerwień oznacza krew, życie i śmierć, żółć jest symbolem boskiego światła, a złoto wyraża najwyższą wiedzę i ostateczne wyzwolenie. Cała ikonografia Chinnamasty niesie przesłanie o jedności przeciwieństw śmierci i życia, destrukcji i stworzenia, poświęcenia i obfitości. W sztuce tantrycznej jej wizerunek służy nie jako obraz grozy, ale jako narzędzie medytacyjne, które ma wstrząsnąć umysłem i wyrwać go z ograniczeń codziennego myślenia. Patrząc na jej postać, adept ma zrozumieć, że prawdziwe wyzwolenie przychodzi poprzez akceptację śmierci i całkowite odrzucenie ego, a także że życie trwa dzięki nieustannej wymianie energii, której bogini jest uosobieniem. Czhinnamasta zajmuje w tradycji hinduistycznej miejsce wyjątkowe i zarazem paradoksalne, ponieważ jej postać wymyka się prostemu zaszeregowaniu. Należy do grona tzw. 10 Mahawidji, czyli wielkich mądrości, które stanowią różne aspekty boskiej energii kobiecej zwanej Adi Shakti. Każda z tych bogiń symbolizuje inny wymiar istnienia i świadomości, a Czhinnamasta uznawana jest za wcielenie potęgi, która łączy życie i śmierć, tworzenie i niszczenie, radość i cierpienie. Jej kult szczególnie mocno związany jest z tradycją tantryczną, gdzie jej obraz traktowany jest jako niezwykle silny środek do duchowej transformacji. W tradycyjnych wierzeniach hinduistycznych jej miejsce bywa interpretowane na kilka sposobów. Z jednej strony postrzega się ją jako groźną i przerażającą boginię, której widok wstrząsa i budzi lęk. Z drugiej strony jej obecność jest potrzebna, ponieważ wskazuje, że życie nie istnieje bez śmierci, a świadomość nie może rozwinąć się bez zrozumienia przemijania. W świątyniach i rytuałach tantrycznych jej wizerunek stawiany był przed adeptami, aby zmuszał ich do konfrontacji z własnym strachem, przywiązaniem do ciała i ego. Czhinnamasta związana jest także z cyklem energii, który w tradycji hinduistycznej wiąże się z przepływem prani, czyli siły życiowej. Strumienie krwi wypływające z jej szyi nie są jedynie obrazem śmierci, lecz symbolem karmienia i podtrzymywania istnienia. W ten sposób bogini przypomina, że energia zawsze krąży, a życie jednych istot wymaga ofiary innych. Jej miejsce w tradycji podkreśla więc prawdę o ciągłym ruchu wszechświata, gdzie destrukcja i narodziny są ze sobą nierozłączne. W przekazach tantrycznych Czhinnamasta traktowana była jako strażniczka tajemnic najwyższego poznania.
Adept, który potrafił zrozumieć jej wizerunek i przyjąć go bez lęku, mógł uzyskać wgląd w prawdę o nietrwałości i wiecznym cyklu życia. Dlatego jej kult nigdy nie miał charakteru powszechnego, lecz raczej elitarny, przeznaczony dla ascetów, joginów i osób praktykujących tantryczne ścieżki. W tradycji hinduistycznej jej miejsce określane jest także poprzez powiązania z innymi boginiami. Uznaje się, że Czhinnamasta jest blisko związana z Kali, Durga i Parvati, ponieważ wszystkie one są aspektami tej samej pierwotnej energii żeńskiej. O ile Kali ukazuje niszczycielską potęgę czasu, a Durga wojowniczą siłę zwycięstwa nad demonami, o tyle Czhinnamasta przedstawia wewnętrzną walkę człowieka z jego własnym pragnieniem i egoizmem. Świątynie poświęcone Chinnamaście istnieją do dziś, choć jest ich niewiele. Najbardziej znanym miejscem kultu jest świątynia w Rajrappa w stanie Jharkhand w Indiach, gdzie bogini czczona jest od wieków jako obdarzająca zarówno błogosławieństwem, jak i siłą do pokonywania trudności życiowych. W tym regionie odbywają się także festiwale i rytuały poświęcone bogini, w których uczestnicy składają ofiary i modlitwy, prosząc o ochronę i duchową moc. W całości tradycji hinduistycznej Czhinnamasta nie należy więc do najczęściej wzywanych bóstw, jak Wisznu czy Shiva, lecz jej obecność jest niezbędna, aby ukazać pełnię boskiego porządku. Reprezentuje ona ten aspekt boskości, który jest trudny do przyjęcia, lecz konieczny do zrozumienia prawdy o życiu. Jej miejsce w hinduizmie można zatem opisać jako graniczne i zarazem centralne, graniczne, ponieważ dotyka doświadczeń śmierci, bólu i ofiary, a centralne, ponieważ bez tych doświadczeń niemożliwe jest duchowe wyzwolenie.